Get that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown to see a man, and I ain't got.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Siekiera. Dzisiaj sobie zagramy w grę FIFA World, na razie to jest wersja beta, ale jeszcze nie wiem, kiedy wyjdzie FIFA World normalna wersja, czyli już nie beta. Yy, więc tak, zagramy sobie w prawdziwe zespoły, na razie nie będę tworzył swojego zespołu. Yy, Okej, okay. Graj. Ja gram na padzie Speedlink, to jest naprawdę bardzo dobry pad, polecam, jeżeli jak ktoś lubi grać typu FIFA. I dobra, mniejsza z tym, wyszukiwanie gracza. Okej, okej, okej. Wyszukało nam Liverpool. Dam, dam, dam. Dobra. Okej, mam nadzieję, że te starcie akurat wyjdę zwycięstwo z tego starcia. O. Jezu, ja tutaj sobie e, przyciszę telewizor.
Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski.
Okej.
I Włodzimierz Szaranowicz. Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
Cza, cza, cza. Okej, dobra, ja jestem za tym, żeby przyspieszyć, ale przeciwnik nie jest.
Wielki Real to najbardziej utytułowany klub europejski. Od lat sześćdziesiątych naprawdę wspaniała drużyna. Wygrali pięć pierwszych edycji Pucharu Europy, mają tych zwycięstw dziewięć, licząc Puchar Europy i Ligę Mistrzów.
Okej, no to sobie obejrzymy.
Tak, w tym sezonie liczyli, że będzie ten dziesiąty, upragniony, wymarzony, ale nawet wielki Mourinho im tego nie dał.
What the fuck.
W sezonie dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa na tym stadionie padł rekord, jeśli chodzi o średnią frekwencję meczową.
<laughs> Jezu, nie, publiczność mogli trochę <laughs> dopracować.
To niewiarygodne, ale spotkania Liverpoolu oglądało wtedy średnio ponad czterdzieści trzy tysiące widzów podczas każdego meczu.
Ale ogólnie w, i tak fakt z tym, że ten, że zrobili coś takiego jak FIFA World, to jest graficznie moim zdaniem jak FIFA jedenaście, FIFA dziesięć. Ale bardzo fajnie, że to jest zrobione, bo to jest jeszcze free to play, co najlepsze na strefie Origin. Także, także bardzo fajnie. Okej, dobra, no to zaczynamy.
Sędzia rozpoczął spotkanie.
Zaczynamy od paru podań.
Ładnie wymieniają podania.
Szybko. O Jezu, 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 myślałem, że, że on tam stanie, a nie wyleci.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Kurna faja. Kurde, ale dawno, naprawdę dawno już nie grałem w FIFA.
Czy utrzyma się przy piłce?
Ale widzę, że on ma lepsze umiejętności ode mnie!
No, może centrować w pole karne. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę.
Dobra, weźmiemy sobie zrównoważone. I oczywiście złe podanie.
Gerrard przejmuje piłkę.
E, co jest?
Philippe Coutinho. Uwaga, wysokie podanie do Suareza.
Okej, okej. Okay. Tutaj szybkie prostopadłe.
Cristiano Ronaldo to jeden z najlepszych napastników na świecie.
Nie mam do kogo zagrać.
Dobra, dobra.
Może odegrać do środka. Cristiano Ronaldo!
Aj, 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 aj.
No, dobry odbiór po stracie piłki.
Fajnie tam się wybił Cristiano. <laughs>
Philippe Coutinho ma do kogo podać.
Je!
Ładnie się zapowiadało, ale rywale odebrali piłkę.
Je!
Nie dał rady obrońca. I będzie Gerrard przy piłce.
Jezu.
Martin Skrtel.
Dobra, widzę, że to... Że to akurat jest dosyć dobry przeciwnik.
Złe podanie i strata w środku pola. Cristiano Ronaldo. Gareth Bale. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Czeka na nadbiegających kolegów. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Aj, dobra.
I będziemy mieli rzut rożny dla Realu Madryt.
Dobra, ale dobrze już wychodziło. Dobrze już wychodziło. Także zaczniemy sobie od rzutu rożnego. Oj, chyba za moc. A, bo dobra. Ło!
Strata piłki.
Benzema <laughs> jak się tam wyjebał.
Marcelo. Luka Modric.
O Jezu.
A czy to wykorzysta?
Nie wykorzysta.
Nieudany atak. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Strzela! Uderzył, ale prosto w rywala.
Dobra, może mi się uda kiedyś z daleka strzelić i dlatego jak będę miał tylko okazję, to będę prób...
Brawo Real, czy będzie bramka? Raheem Sterling.
Jak to? Wiedziałem, że on wypuści. Wy... Wiedziałem, że on wypuści.
Czy to wykorzysta?
Biegnij, Pep. Nie, to nie, to nie, to Pepe!
Będzie strzelał? Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Dobra, na szczęście on ma zeza. Uff. Już to by było akurat przegrane starcie, ale dobra, dobra, trzydziesta czwarta minuta, zero zero i jest niefajnie.
Philippe Coutinho. A teraz przy piłce Gerrard. Raheem Sterling.
Dawaj, dawaj, trzeba zabrać mu piłkę.
Czy uderzenie w stronę bramki? Przy piłce ponownie Królewscy.
I główką, Pepe, główką!
Gareth Bale. Zatrzymany atak.
Aj, wiedziałem, kurna no. To było niefajne.
Luka Modric.
Szybkie odebranie piłki. Prostopadle sobie weźmiemy, zatrzymamy się.
Blisko już do bramki. Znakomicie w tempo. Uderza!
Jezu, podać chciałem, a nie strzelić. Ale mi zszedł.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Dobra, na razie remis.
Do przerwy mamy remis. Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
No właśnie, tak chciałem powiedzieć.
I ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Dobra, nie, nie będę niczego zmieniał. Okej.
Zaczyna się druga połowa.
Kurde, ciężko mu odebrać piłkę.
No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis.
Już myślałem, że gol będzie. Łada! Ej, przepraszam. U mnie Dudek broni? <laughs> Jest, myślałem, że to Dudek na początku.
Przy piłce Gerrard.
Jak patrzę, ja pierdolę.
No i strata piłki.
Okej, okej.
No i udało się odzyskać piłkę.
Nie wiem, czemu takie ścinki są.
Fatalne podanie, no i strata.
To jest po prostu właśnie fatalne.
Philippe Coutinho. Blisko pole karne.
Okej, dobra, piłka popadnie.
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali.
No myślałem, że narożny. A.
A teraz przy piłce Xabi Alonso.
O jest.
Nieporozumienie i strata piłki. Strata w ataku.
Boże, za mocne podanie, za mocne podanie.
Glenn Johnson. Martin Skrtel.
Kurde, to chyba skończy się dogrywką, albo jeżeli jest, to karnymi.
Przy piłce Gerrard.
A w karnych to ja za dobry to nie jestem, także.
Uuu, ale pudło. I mamy remis.
sześćdziesiąta druga minuta i zero zero.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Kurde, ale ciężko, ciężko go przejść.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Jest szansa na dobrą akcję, pokazuje się tam na wolnej pozycji partner z drużyny.
Cheater przewidywasz.
No, z tego miejsca można strzelać.
To strzelaj, kurwa, nie!
Uwaga, zacentrował w pole karne. Dobry blok i oddalone niebezpieczeństwo.
Boże święty. Ta, wyjeb się tam od razu, zajeb parę pomp.
Sędzia przyznał rzut rożny dla Liverpoolu.
A dobrze, dobrze, dobrze zrobiłem, bo wiedziałem, że on tam będzie dośrodkował. I gol będzie? Nie ma. Dobra, na szczęście. Wybita piłka. A, dobrze wyprowadzona piłka.
Dobra piłka teraz do kolegi. Czy to wykorzysta?
Kurde, no nie.
Ryzykownie, ale pewnie udaremnił próbę przedarcia się napastnikowi.
Nasza czy ich? Jednak ich. Nogę mi zablokował lamus.
Daniel Agger. Philippe Coutinho. Przeciwnicy przejęli. No, dobry odbiór po stracie piłki.
Ciężko, ciężko przejść na jego pole karne. O Jezu.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Jeszcze to jest skutek tego, że dawno nie grałem w FIFA.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę.
Jezu! Dośrodkować chciałem!
Gra wyrównana, tylko pięć minut do końca, wciąż remis.
No jakbym dośrodkował, to jest... by była wielka możliwość bramki.
Czeka teraz na partnerów. Czy to jest szansa?
Jest!
Do końca blisko, jaka radość!
Jest!
Ten gol daje im prowadzenie.
Ło! Brawo, brawo. Dobre, dobre to było. Dobry strzał. No, już niestety strzał. To nawet bramka nie jest pokazana, tylko piłka. A dobra.
Długo kazali nam czekać, by zobaczyć pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Jest, jeden zero. Teraz, teraz, teraz defensywnie sobie zagramy.
Przecież mamy już drugą połowę.
No dobra, na szczęście jeden zero.
Daniel Sturridge. Ważne przejęcie piłki, bo mieli rywale szansę na bramkę. Glenn Johnson.
Dobra, wezmę sobie nie bardzo, tylko defensywny.
Raheem Sterling. To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu.
O Jezu. Dobra, dobra.
Przejęli piłkę. Gareth Bale.
A to nie jest piłka ekstraklasy przypadkiem? O Boże, nie to.
Ale znakomicie to wyłapał.
Dobra.
Mecz kończy się wynikiem jeden do zera.
Moi drodzy, Real Madryt wygrał z Liverpoolem.
Kończy się mecz, zwycięstwo w pełni zasłużone, zdecydowanie przeważali.
Peach! Yy, także... Nie, on wygląda jak Dudek. Nie myślałem, że to jest Dudek.
Zagrali przede wszystkim skutecznie w obronie i w ataku, zdobywając wiele bramek i zachowując czyste konto.
Yy, dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się oczywiście odcineczek spodobał. Wiem o tym, że on jest krótki, ale trudno.
Bardzo dziękuję Ci, Włodku, dziękuję również Państwu.
<laughs> Yy, mam nadzieję, że wam się spodobał.
Oddajemy głos do studia w Warszawie.
Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie innym mój kanał, żeby się on rozwinął, żeby było wszystko dobrze. <laughs> Dobra, no to cześć na razie i czekajcie na następne odcinki. Pa!